Cześć! W tym materiale chciałbym powrócić do mojej zgrzewarki. Chciałbym zaprezentować, w jaki sposób robi zgrzewy, no i podzielić się kilkoma uwagami. Przy okazji tutaj dokończyłem swoją kolbę do zgrzewania. Jest ona wykonana z elementów wydrukowanych na drukarce trzy D. Oczywiście od początku do końca zaprojektowanych przeze mnie. I tutaj mam szyny miedziane o wymiarze dziesięć na trzy milimetry, odpowiednio poprzycinane. A tutaj są druty miedziane trzy milimetrowe, zaostrzone. Całość jest podpięta końcówkami do zgrzewarki. Ten przewód jest to przewód łączący przycisk wyzwalający ze zgrzewarką. Wiele osób, przystępując do pierwszego zgrzewu, chce go wykonać porządnie, poprawnie, dlatego też mocno naciska i wykonuje pierwszy zgrzew. No i ze zdziwieniem patrzy, że blaszka odchodzi, coś jest nie tak. Tutaj rozwiązanie jest proste, ponieważ w momencie, gdy następuje duży docisk, elektrody wbijają się w blaszkę i dociskają blaszkę do celi, zmniejszając rezystancję. Zgrzewy słabo wychodzą, a gdy delikatnie się przyłoży, to w tym momencie następuje wyrzut iskier, ponieważ za delikatnie przyłożyliśmy. No i aż jest przepalona tutaj blaszka.
Ale gdy z wyczuciem przyłożymy elektrody, zgrzewy powinny wyjść poprawne.
Widać tutaj dziury.
Dziury w taśmie oznaczają, że zgrzewy zostały wykonane poprawnie, że zgrzany materiał nawet po oderwaniu taśmy pozostał na celach.
Także posiadając taką zgrzewarkę i przy odrobinie wprawy można wykonać poprawne zgrzewy. Na koniec chciałbym zachęcić do budowy takiej zgrzewarki i podziękować za uwagę. Do usłyszenia.